Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry pięć. I na wstępie muszę przeprosić, aczkolwiek e, ostatnio robiłem nagranie i mi uszkodziło ten plik z nagraniem i w związku z tym e, nie zobaczycie, jak od, odbiłem ten oto posterunek tutaj bez wykrycia. No i jedną, e, jedną furgonetkę, tą mm, konwój jeden zniszczyłem tutaj w tym miejscu, bo w tym skończyliśmy ostatnią misję. Tu zniszczyłem konwój, tu y, odbiłem ten posterunek i tutaj takie zadanko mi się aktywowało y, w tym y, oto, w tym oto posterunku.
Play this game all day.
No to było jakieś dwadzieścia minut nagrania.
You don't say.
Głównie większość się skupiała tu na odbiciu tego posterunku, ale poszło bez wykrycia.
I heard there
Tam z tego wzgórza z, y, z karabinem snajperskim nie było problemu. Niestety się pozbyłem trochę amunicji, ale no cóż, jesteśmy chyba świeżo akurat po przejęciu posterunku. Chciałem mm, wczytać wcześniejszy zapis, ale tutaj mi się nadpisało w tym właśnie miejscu, jak yy, go przejąłem. Także tutaj troszkę teraz od tego miejsca zaczniemy. Robi się trudno. Trzeba lecieć dalej.
Man, this is the most awesome game I've ever played.
No, na szczęście to nie było nic istotnego fabularnie.
Thanks for the help.
Kwestia jednego posterunku.
are all the bees in these parts.
Great, just great. You're in big trouble.
Dobra, teraz pogadamy z nim jeszcze, bo ma tutaj ee,
Colt forced Colin Dodd to close down his garbage disposal. The place is just sitting there abandoned. So we stashed some supplies inside there.
skrytkę peperską.
If you can find your way in, help yourself.
Pewnie, że mi się uda, ale chwila, po kolei, po kolei.
I, uh, kinda sorta locked myself in the crapper here.
Eee, tu to klucz.
The key's somewhere around the counter.
But I use a reliable garage these days.
You tipped the balance for us here.
No, to jest zadanie uwolnić właśnie tych zakładników.
Much obliged.
Oni są przetrzymywani e, w różnych lokacjach.
Sure am glad to see you out and about.
Chcemy amunicję uzupełnić. Właśnie, dobra, lecimy dalej.
Want to get your mind blown? Try this game. You'll have to stay one step ahead of John.
Mm, to byliśmy, nie? Byliśmy tu.
Damn, I can build my own level.
Aha. Muszę do góry iść. Ponieważ o, tu jest otwarte.
You got that right.
Tu jest safe. Eee, chwila. Mam palnik.
How's it going?
Hey, man.
Gdzie ten palnik?
This never would have happened if, you know who hadn't.
Użytkowy. Tu. Kurczę, trochę inaczej to wyglądało. Ta ikonka chyba inaczej.
No.
Coś nie mogłem go skojarzyć.
People would have less outlets for their shittiness, you know?
Okej. Okay. I dużo hajsu.
Sitting this ain't water pressure.
Strzelby nie chcę.
It doesn't just
No, chciałem broń zmienić.
let that shit go.
Może karabin.
All these people who let that shit go, but no.
I jesteśmy tu.
Got them wrapped up so hard, so deep, they're a fucking citizens militia. Except they all have beards.
Idziemy po kolejnego zakładnika.
No time to waste.
Kuźnia, niedźwiedź. O cholera, drugiego wypuściłem. Jak to się stało? On tam w środku siedział? Chodź, chodźcie mi się. Tutaj się bić będziecie? Chodźcie. One do siebie sapią. Ja wiem, że wy tu wrócicie. <laughs> Czekajcie. Gdzie on jest? Uciekł. Okej. Tu gościu nie żyje. Nie, nie wrócił. Chyba nie wrócił. Dobra. Ale wytrzymałe są. Pan upałem karabinem, a im nic. Bez zadrapania były. Dobra, gdzie jest ten trzeci zakładnik? Tu do góry, tak? O. O. <laughs> On bazukę tam miał w środku?
You defended this place like a champ. Thanks.
Okej. A tu jeszcze coś, yy, coś jakiś gościu chodzi.
Not good. They made off with my truck.
Kolejne zadanie?
Deputy, they must have taken off with the death wish. That's bad news. It's got an M sixty loaded onto it. We gotta get it back before the cult goes around making Swiss cheese out of everything. Thing guzzles gas the way I do beer. If we're lucky, the Peggies are filling it back up. Check the Golden Valley gas station. It's the closest one.
Czyli no... Można powiedzieć, że zadanie, takie wskazówka... O, dobra, ja sobie włączę. Eee, wskazówka, gdzie może być zadanie. Może w ten sposób. O, życzenie śmierci, rzeczywiście. No ja chciałem w tamtą stronę się kierować generalnie, odbić ten posterunek. Eee, tego zadania wówczas jeszcze nie miałem. I tej skrytki peperskiej. A chciałem w kierunku tego posterunku się dostać. Do Fall's End jeszcze pójdziemy. E, chciałem po prostu tutaj ten e, skrawek mapy odkryć. Bo nas tak e, zadanie skierowało z tego miejsca nagle tutaj. Widzicie, dużo, dużo pominęliśmy. Mm, więc może... Dobra, najpierw to życzenie śmierci. Tym się zajmę.
Eee, dale, daleko to? Ile to jest? Pół kilometra. Najlepiej jakiegoś kłada byłoby dorwać, ale chyba nie ma.
I've got more cultists to kill.
Weźmiemy, no nic, jeepa weźmiemy. Możecie się odsunąć, panowie i panie. Aha. Nie lubię właśnie się poruszać takimi kurczę drogami tutaj, ponieważ yy, jestem łatwo namierzalny i łatwy do wykrycia. O, ten niedźwiedź. O, masz za swoje, skurczybyku. Dobra, ze sto metrów wcześniej muszę wysiąść już, żeby nie...
Deputy, you near Golden Valley Gap?
Tak, jestem, dobra.
Is my truck there?
Zatrzymujemy się.
Gotta be. Peggy's wouldn't have made it that far.
Zatrzymujemy się. O Jezu, mnie gdzieś tu widzą. O, gdzie oni mnie widzą? Nie wiem, który mnie tu widział. Kurczę, pali w Golden Valley. Okej, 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 za tą skałą się. Jest jeden. Jest... Najpierw bym tego w środku zabił. Gnom jak ula do, do, jak do ula do tego samolotu. X jest. Jeszcze któryś? Chyba nie. No to bajeczka. O cholera.
Better have a look.
To mnie nie widzi. Ale ciemna masa. Dobra, tu się nie udzielamy w tamtą aktywność. To za dużo to niezdrowo na raz. Okej. Zaraz sobie to wezmę, tylko o, tu coś jest. Rozkazy w ramach kośby. Upadek nadciąga. Okej, czyli mi się odkryło silos. A to ten... A co tu kibelek tylko? Aha, kibelek. A stacja? Gdzie jest? Gdzie jest wejście na stację? Dzień dobry, dzień dobry. Zaopatrzyć przyszedłem. O, hajsik.
Pieniądze miłe. Kurczę, jak tu jest. To już chyba zrabowane. Coś tu leży? Chyba nie. O, jeszcze tu jest coś. Śrubki. Dobra. A gdzie ten silos? Halo, halo, gdzie, gdzie, gdzie byście mi pokazali? W pobliżu żadnego silosu. Tu jest dopiero. To potem. Najpierw zrobimy ten samochód. Znaczy odzyskajmy go i... Dobra, amunicja. Może wymienię, może tu leży do mojego. Nie. Nie, to nie. Nie, wejdź. I dokąd jedziemy? Je... Jedziemy z, z powrotem tutaj. Nie. Aha, tu automatyczną jazdę można łączyć. A, widzicie. Kurde, jak taran, ej. <laughs> Na dach go wyrzuciło. Nieźle. No i działko do góry, spoko, spoko po, pojazd. Dobra. Jesteśmy na miejscu. W tym warsztacie.
I see you, kid. Is it ever good to see my wheels? There's a bunch of Peggies at the construction site up north.
To jeszcze zadanie jakieś ma z tobą?
Hit the gas, kid. I'll shoot.
Zawieźmy na budowy.
This fucking cult.
siedemset metrów. Dobra.
This fucking cult.
Gdzie to jest? Tutaj, a, czyli wracamy w stare rejony. No to pasuje.
I knew before everyone else the seeds were a bunch of bullshit.
Jedziemy.
I started pressing them early. Next thing you know, I get in trouble for being too hard on Eden's Gate. Believe that shit?
Ciężarówki to raczej nie wywrócę. Nie, nie będziemy się udzielać.
Only choice I had was to prep for what was coming. So I decked out my place. Stocked up ten years worth of food.
A wy co tu robicie?
Put together air and water filtrations.
Już się nie ma. A
I was at it for months.
tu gdzieś gościu...
Ready to stick it out.
Nie, czy tam jest ta sk- a tam jest ta skrytka peperska.
Should have seen the looks people were giving me, like I was some kind of lunatic.
Rozumiem.
But looky who was right! Merle fucking Briggs! Of course, Cult came and pulled the rug out from under me. I lost everything.
Apteczka, że? Sekundka, coś ku... Sprawdzę, wolę sprawdzę, czy mi nagranie, nagrywa się po tym, co ostatnio się stało.
Here I am, riding with you in the Death Wish, holding a big
Znaczy ostatnio i tak nie ma to metody. O, Clutch Nixon, nowy wyczyn kaskaderski.
Here I am, riding with you in the Death Wish, holding a big fucking gun ready for big payback.
Ach, jak ja to kocham, zaś będę się męczył.
Get ready, kid.
Strzelaj tam w nich.
Shit stains. We're about to go full measure on your asses. Merle comes prepared.
Ale to ty chyba musisz gościu niszczyć.
Oh, fuck, that's it, kid.
Teraz to ja na haju jestem.
Run these bastards.
Down! Over there! Let's hit those
Taranem.
Steady!
Ale jazda na haju.
I got hundreds and hundreds of bullets for you.
Ale na haju. Tu jest ten wyczyn kaskaderski, widzę. Ale ty, gościu, jesteś na działku. No to wal ich tam. Ja tu tylko mogę pukawką. Łupiesz tam ostro. Zadupczyć można? To już to nie będę wjeżdżał, żeby... Puknie. Więc co tam przytrzymują. Czysty? Jeszcze. Tam jeszcze biega jakiś. No, no strzelaj w nich.
Nothing left but smoke and bones. Sweet, sweet vindication.
Kurde. To jest duet.
You're a natural, kid. Death Wish is yours.
Dobra, on już zdechnie.
A wild coyote such as yourself can do a whole lot more damage to the cult with it than I can.
Spoko.
Say hi to Dutch for me next time you see him, will you?
A, spoko. Zadanie wykonane? Yeah. Dobra, wychodzę stąd. O. Pojazd jest mój. A, aż się tego boję, szczerze powiedziawszy. <laughs> Clutch Nixon. To nie ma lipy. Tutaj jest? Kład, ciężarówka. Co to w ogóle jest? Taka Chwila, a wejdziemy tu do tego, do tego budynku. Może tu coś cieka-
Deputy, this is Mary May Fairgrave over in Falls End.
ciekawego jest.
Just wanted to let you know that what you're doing has inspired a lot of people.
Mhm.
Hell, you fired us up so much, we went and took back our town.
Nic nie widzę.
But we could still use your help. Stop by the Spread Eagle if you get a chance.
No, zrobimy tego Clutch Nixona. A tu co to jest? A ten jakieś błogosławieństwa nim odprawia? Dobra, do widzenia. Idziemy uwolnić.
Oh, I dislocate my shoulder. I better hurry up. My God, thank you so much.
I'm hearing they burned the farmhands alive at Sunrise Farm. I thought the Peggies already owned that place, so I don't know if it's true. Either way, people might need your help there.
Farma Sunrise. Dobra. To jest po, po kolei, po kolei, nie dzisiaj. Dzisiaj jeszcze do Clutch Nixona w takim razie. Chyba że za pierwszym dam radę, ale patrząc jak ostatnio było, no to śmiem wątpić. No ale łudzić się można, nie?
On May first, nineteen sixty, Clutch Nixon, at that time a little-known stuntman of the Holland Valley, spontaneously combusted while performing a stunt now known as the baptism of fire.
Legenda zrodziła w ogniu, przejść przez punkty zanim płomienie pochłoną ciebie i twój samochód. Samochodem tym razem. To może być wiele łatwiej. Bo samolotem to to kurczę... Miałem ciężko. Tam. Aha, bo auto mi się pali, a tutaj, tutaj jest yy, zraszanie takie na tych, tych punktach. Ale, ale, ale podsterowne.
Look at them go, just like a comet.
Dobra.
And they did it.
Kurczę. Ale się uda, zobaczymy. Ale na razie trasa nie jest jakaś szczególnie trudna, ale wolę nie zapeszać. Kurczę.
What an incredible landing.
Generalnie wolę jeździć pojazdami na padzie niż czy to samoloty, czy samochody.
That car must feel like an oven.
A, a w gry typu właśnie strzelanki wolę, e, czy R P G, czy strzelanki na klawiaturze i myszce grać, także tego mam klawiaturę i myszkę wstawioną.
Oh, a beautiful leap.
Jak jest dużo elementów strzelania. To jest koniec.
That car must feel like an oven.
Łe, easy. Samolotem miałem tylko taki problem, <laughs> żeby opanować sytuację. Nie, to nie było źle. Spoko, zawsze machniemy coś. Myślałem, że, że będzie trudniej, że, mm, że się nie uda. Tak za pierwszym, ale udało się. Okej. No i wujek sam odblokowano w garażach. No dobra. Trochę mamy tu rzeczy nowych. Kolejne to tą skrytkę peperską bym zrobił. Jest niedaleko całkiem, a mogą być ciekawe nagrody. Także tam się udam czterysta metrów. Może jakiś pojazd tu z garażu weźmiemy. Trochę nowych dostaliśmy. Amunicję mogę uzupełnić. Hmm, chociaż kto wie, czy tam nie będzie w skrytce peperskiej. No ale skrytka peperska może być strzeżona na przykład.
Coś ciekawego tu jest? Zaraz zobaczymy. A może ten, ten wujek sam? Chociaż nie, on bardzo taki podsterowny. Już wolę sobie może wziąć... O, nie, to nie jest to. A nie, może to? Nie, tu jest to życzenie śmierci. To mi się podobał ten pojazd. Dobra. Gdzie on wsiadł? Zmień miejsce. To nim pojedzie. Jedziemy, jedziemy. O, to jest jak taran. Kosi na kładzie. Ale działko obsadzę, to już wam nie będzie do śmiechu. W tym jeszcze w miarę bezpiecznie się czuję. Jest to działko, to spoko, taka masywna fura. W takich zwykłych y, samochodach to jest ryzyko, bo niełatwo y, załatwić. Daleko do celu? No, no już tutaj teoretycznie. O! Są tu jacyś panowie?
Wait till I never together again.
Bo działko już obsadziłem. A ci oni się dopiero szczaili, że ja tu jestem? W ogóle ja też, że oni, ale...
Thing right. Why would God do this?
Czekaj tam, bo tu jeszcze może ktoś przyjechać. Dobra, nasi jechali. Spoko jest. Idę cię uwolnić. To już jest coś o następnej skrytce peperskiej, czy właśnie o tej?
I owe you more than you can imagine. A friend of mine locked themselves in the reservoir trying to stop the cult from messing with the water.
Mów.
But even with all those supplies, can't hold out forever.
Bierz spluwę i, i mów mi co wiesz. Wytrych dalekiego zasięgu. A to nowa? A, dobra, poczytajmy. Notatka paperska. Dod zniknął, nigdzie go nie ma. Na pewno się nie obrazi, jeśli zostawimy trochę rzeczy w biurze na zapleczu. Zasilanie jest źle podłączone, po jego włączeniu uważajcie, gdzie stajecie. Mhm. Pyk, wytrych dalekiego zasięgu. No to tam siedemnaście metrów stamtąd. O, aptecz. A mam max apteczek, kurczę, to się zda... rzadko zdarza. Ale spoko, jak jest max, to max. Nie będę tu dyskutował. Nie wejdę i muszę się ogarnąć, jak tam wejść. Że... O, ziomki. Ciągnąć ich? I co mi sam zrobisz? Skoro strzelca załatwiłem. O, ciebie też. O cholera. To było niebezpieczne. <laughs> No wiele mógł mi zrobić. Tego się nie spodziewałem, że akurat na mnie poleci. Okej, tu jest wejście jakieś.
Znajdź. Potrzebny prąd, ale okej. I na razie co mogę na legalu tu chodzić, a później już tak fajnie tu nie będzie. Rozumiem. Ktoś tu strzela? A, potem może tu będę musiał górą, górą skakać. Jak kocur. Okej, sobie. Tak rozkminiam. Ja tu w ogóle gdzieś dob- dobrze się przemieszczam. Ziomki tam gdzieś słychać. A czekaj, gdzie? Tam jakiś ten niedźwiedź biega. Dobra. Gdzie tu włączyć zasilanie? To mnie zastanawia. Chyba że w ogóle... A tam jest w środku ten... O, czekajcie, może tu. Tu jest, dobra. Tylko ziemia się zaczęła świecić. Okej. Tak jak mówiłem, trzeba skakać po szafach jak kocur. A co się stało? Spadochron mi się aktywował, rozumiem, ale czy masz tyle życia wziął? Zrzućmy to na dół, bo tu przeszkadza. A ja się zastanawiam, gdzie dalej. Tam pewnie muszę przeskoczyć. O cholera. To już nie było ratunku. Nie, jednak przez siatkę nie przeskoczę. Zatrzymałem się na niej. To nie, to nie było tak, to nie tak miało być. Aha, no to jeszcze raz, kurczę, zaczynam. Tu na... Tu apteczka jest, okej. Może jest inny jeszcze sposób, żeby tam wejść. Zobaczymy tu z góry. O kurczę. Tak można też wejść. Ja tam gdzieś od tyłu wejściem awaryjnym wszedłem. A, bo ten helikopter jeszcze raz leci. Chrzanić go. No to mi da, że ja tam będę sobie górą skakał. Nie, no na dół muszę iść. Na dół muszę iść, bo muszę... Nie. A może jednak nie. Dobra, chyba nie tutaj zszedłem, nie z tej strony. To jest jednak gdzieś indziej.
No, muszę nad górą chyba iść. Ja gdzieś tu na łatwiznę poszedłem tym wejściem od tyłu. Patrzcie, jakie to akrobacje trzeba robić. Jeśli nie chcecie ich robić, możecie iść od tyłu. Okej. No i tutaj chyba wystarczy zeskoczyć, nie? To jest to właściwe miejsce. <laughs> Wejść do środka budynku. <laughs> To osobne zadanie, osob, osobne podzadanie tu było. Dobra, goście, nie mam czasu na was teraz. Jeszcze raz trzeba rozkminić, jak się... Yy, to apteczka, ale po co mi teraz apteczka? Hmm. No chyba, że jakoś po tych beczkach. Może po tych beczkach trzeba skoczyć. Na pewno tam bym musiał się dostać, ale przez tą kratkę. Może więcej tych beczek zrzucę. Chyba, że z beczek... Nie, bo wyżej to bez sensu. Bo się za... zawieszę na pewno o sufit. Troszkę zastanawiam się tu, jak tam się przedostać. Tych skrzynek raczej nie. Ewidentnie tam muszę, bo to widać, nie, nie bez powodu tam to leży. Jeszcze raz. A, z rozpędu. Dobra. Jak ktoś to rozpęd, lepiej wejście. Okej. Tu chyba nie ma, nie? Nie, tu jest spokojnie. I okej. I drzwi otwieramy. Jesteśmy w środku i kupa hajsu. Chowanie w śmieciach. Wiadomość od Doda. Jeśli to czytasz, jestem już na Kubie, mniej biurokratii i tej cholernej rodziny Seedów. Wolę prowadzić wysypisko tam, gdzie ludzie to docenią. Weźcie sobie co tylko chcecie. Już i tak dostałem pieniądze z ubezpieczenia. Jebać ten kraj dot. No. Okej. Okay. To jest miotacz ognia. Eee, jednak nie. A, dynamity max, dobra. Właśnie jeszcze tego byłem ciekaw. Tu mam też maxa. Okej, a jak ja mam się stąd wydostać? Można teraz jakoś to wyłączyć? Nie no, chyba trzeba po prostu wyjść. Aha, wyjść tym yy, wyjściem, co ja niby wchodziłem tu. O, tędy. Cholera, niedźwiedzia słyszę.
Hmm, jakoś się stąd wydostańmy. Tak incognito. A to oni tu są jeszcze. A co tu? Ten loto tym helikopterem. Ale dałem trafionego strzała. Dobra. Uwolni, uwolnimy ją, bo ona da info o kolejnej skrytce peperskiej.
Thanks for the safe. I owe that cult some payback.
Dobra, mów do mnie.
Got reports the cult found out about the bunker full of guns at the Doverspike compound.
Mów do mnie, mów do mnie.
We should head over there, make sure they don't get their hands on them.
Dobra, mm, czyli mamy kolejną info, kolejne info o skrytce. Mm, chwilowo tu sobie stanę i parę rzeczy ogarniemy. Przede wszystkim, yy, a, tu jest skrytka, no to tu się udamy na kolejny łup, tą skrytkę peperską. Kawałek za tą stacją. Yy, później silos i później ten posterunek. A, i tu jest konwój, no to może jakoś się to dogra wszystko w czasie. Zobaczymy jeszcze talenty, wejdę, ponieważ właśnie na to, na to zbierałem. Mój maksymalny poziom zdrowia wzrasta do stu pięćdziesięciu procent i to jest bardzo przydatne. Widzieliście po ostatniej, o dwieście procent, po ostatniej misji mm, z tym oczyszczeniem byłem praktycznie na dwa strzały tam. Także to musimy poprawić. A ja się już będę z wami żegnał. Dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam na kolejny już niebawem. Także hej, do zobaczenia.